To jest prawda, że wewnętrznym darem wspólnoty, odnowy w Duchu Świętym jest radość. Ale radość dla człowieka, jak wszystko, co jest na ziemi, może być jednocześnie darem i pokusą. Może być ucieczką i może być schronieniem. Może być sposobem bycia i może być sposobem ucieczki przed byciem, przed istnieniem. Radość Boża może być również eskapizmem, może być ucieczką życiową. Przed smutkami, przed nierozwiązanymi konfliktami, przed cierpieniem, przed grzechem. Takiej radości Pan od nas nie chce, żebyśmy sztucznie się cały czas doprocentowywali, jeśli chodzi o radość. On chce, żeby radość była dla nas pozbawiona lęku, żeby radość nie była czymś, w czym się boimy, po prostu jesteśmy i boimy się, żeby nie przyszedł, broń Boże, smutek. Chrześcijanin nie boi się smutku, ponieważ w smutku odkrywa radość. Kohelet, 7 rozdział, mówi tak. Serce mędrca jest w domu żałoby, a serce głupca w domu wesela. Rozważ to. Czy to znaczy, że Bóg chce smutku? Nie. On chce, żeby w smutku człowiek znalazł mądrość, radość. Że chrześcijanin to w każdej sytuacji odnajduje radość Ducha Świętego, a nie tylko w niektórych sytuacjach. Poganin musi sobie stworzyć atmosferę, restaurację, orkiestrę, kapelę, musi coś wypić, musi się zabawić, żeby odnaleźć radość. Chrześcijanin nie musi niczego szukać, on wszędzie odnajduje radość. I dlatego też w tym Wielkim Poście słowo, które Pan kieruje do was, jest właśnie takie, jest trudne. Trudne, abyś odkrył radość we wszystkim. Bóg nie jest dręczycielem twojego życia, ale On jest po prostu Bogiem mądrym. I On chce mieć dzieci mądre, a nie głupie. Bo dzieci świadczą o Ojcu. Jeśli dzieci są mądre, to znaczy, że Ojciec dobrze je wychowuje. Nasz Pan jest pełen zaskoczenia dla nas wszystkich. Nigdy nie możemy dojść do takiego momentu w naszym życiu, kiedy Boga schowamy do jakiejś szufladki i napiszemy etykietkę Bóg jest taki i taki. Kiedy Bóg objawiał się Mojżeszowi, Abrahamowi, patriarchom, On ciągle był zaskoczeniem dla nich wszystkich. Nieustannie ich zaskakiwał, chociaż się przedstawiał, objawiał, ciągle był kimś innym. Rozważ to, że Izraelowi Bóg okazał się jako jedyny i przekazał, że nie można mieć cudzych innych bogów, bo ja jestem jeden, jedyny. Po tych słowach minęło dziś około 1400 lat albo 1200 lat i Bóg okazał, że jest Trójcą.
No i teraz co? Nasi bracia, starsi, Żydzi żyją w zgorszeniu. Zgorszyli się, że coś takiego mogło być. Myślą, że myśmy to wymyślili. A to Bóg się objawił, Bóg przedstawił się tak. Zaskoczył wszystkich. Kościół mówi, że już nie będzie następnych objawień, objawienie jest skończone. Trzeba tylko kopać w tej kopalni objawienia coraz głębiej. Ale w doświadczeniu osobistym, indywidualnym Pan Bóg będzie cię też zaskakiwał. Mamy tendencję do tego, żeby Boga opakować w jakąś etykietkę, zasznurować to i mówić, Bóg jest taki. Nie, On cię zaskoczy. On cię zaskoczy swoją obecnością w twoim życiu, będzie ciągle przekraczał. Rozważ to, że w tym samej Biblii jest napisane: czcij ojca i matkę swoją. I w tej samej Biblii jest napisane, kto nie ma w nienawiści ojca i matki, nie jest mnie godzien. Jak to pogodzić? Jest napisane, że Bóg dał życie Ezawowi. W języku hebrajskim Esiaw znaczy dobrze kogoś ukształtować, idealnie. I to był pierworodny syn. Pierworodny syn Izaaka, ukochany przez niego. A jednocześnie w księdze Malachasza w pierwszym rozdziale jest napisane: czyż nie miałem w nienawiści Ezawa, a Jakuba ukochałem? Jak to? Bóg przecież kocha wszystkich. No ale jest napisane, że Ezawa nienawidził. A przecież był pierworodny i jeszcze go ukształtował lepiej niż Jakuba. Czy w tej samej Biblii nie jest napisane, że Bóg daje słońce najpierw dla złych, a później dla dobrych? I że Jego deszcz spada najpierw na sprawiedliwych, a później na niesprawiedliwych? Kiedy człowiek się zbliża coraz bliżej do Boga, to widzi, że jego móżdżek jest maleńki i że muszą puszczać schematy, albo grozi nam zgorszenie Bogiem nawet. Objawienie przygotowało naród wybrany przez prawie wiele setek lat po prostu był przygotowany ten naród. I tak jeszcze nie byli w stanie przyjąć tego, co Bóg im objawił naprawdę o sobie. Podobnie, kiedy Jezus wziął krzyż, wielu apostołów nie chciało takiego Jezusa znać. Uciekło od Niego. Dobrze, Jezus na górze Tabor? Tak. Jezus cudotwórca? Tak. Jezus happy? Tak. Jezus alleluja? Tak. Ale Jezus taki nie. Kto dał krzyż Jezusowi? Piłat, Kajfasz, Rzymianie. Wszyscy na siebie teraz zganiają winę. Żydzi na Rzymian, Rzymianie na Żydów. No w końcu go ktoś ukrzyżował.
W dramatycznym momencie Jezus mówi z krzyża: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Cytuję ludzką rozpacz. Pokazuje, że na dnie rozpaczy człowieka On, Syn Boży, jest obecny ze swoim bóstwem. Ale taki Jezus też jest. I my mamy taką tendencję, żeby uciekać od cierpienia, uciekać od krzyża, uciekać od smutku, bo nie umiemy sobie z tym poradzić. Jeśli chrześcijanin nie umie sobie poradzić z cierpieniem, z krzyżem, ze smutkiem, z rozpaczą, z depresją, z załamaniem, nie jest chrześcijaninem. Bo nie przyjął krzyża. Nie przyjął krzyża, nie ma zmartwychwstania. Rozminął się. Wszyscy ci, którzy uciekli spod Golgoty, później przeżyli męczeństwo, oprócz Jana, który został przy krzyżu. On też był dręczony, siedział na wyspie Patmos, miał tam apokaliptyczne objawienie. Ale on jeden nie umarł męczeńsko, stał przy krzyżu. Wytrwał przy męce i dlatego odkrył radość, odkrył szczęście, zwycięstwo odkrył. Pierwszy. I Pan ciebie też wzywa do tego, żebyś się nie bał, nie bała tego, co cię spotyka w życiu. Żebyś przez to wszystko przeszła jak Hiob, czy przeszedł jak Hiob. Nie bój się tego. Odkryj we wszystkim radość. Tak, żeby twoje śpiewanie Bogu, chwała Tobie, Panie, uwielbiam Cię, Panie, nie było modlitwą ucieczki przed życiem, tylko modlitwą autentycznej wdzięczności za to, że widzę, że Bóg daje zwycięstwo mimo tego, że wydaje się, że mam klęskę. Dźwigając krzyż, Jezus okazywał słabość. Nie krzyczał, nie wyrzucał z siebie żadnych trudnych słów skargi. Nie było słychać, że jest mu ciężko, chociaż upadał. Wszechmogący Bóg był zbyt słaby, żeby unieść drewnianą belkę przywiązaną do ramion. Ale nie przeklinał nikogo. Dlaczego Syn Boży chciał okazać taką słabość, taką bezsilność, taką niezdolność i niemoc? Właściwie droga krzyżowa jest triumfalnym wspinaniem się na piedestał doskonałości dla wszystkich wierzących. Omijając swój krzyż życiowy, omijając cierpienie, które jest w tobie, nie dojdziesz do zwycięstwa, nie dojdziesz do autentycznej, wiarygodnej radości. Bóg chciał pokazać, co jest dla Niego ideałem, który chce nam też widzieć, że ideałem nie jest taka moc udawana, moc tego świata, tylko że moc jest w słabości ukryta, że ideał w nim, w Jezusie Chrystusie, to jest słabość. Mieć moc przyznać się do słabości, to jest moc.
Świat prezentuje zupełnie inny ideał. Moc, sukces, zwycięstwo, pogarda dla innych, władza, szczyt zadowolenia, szczyt przyjemności, mocna muzyka, mocne filmy, adrenalina, endorfina, testosteron, <laughs> estrogeny, tyroksyna, hormony. Niektórzy twierdzą, że nazwa hormonów wzięła się od Boga Hermesa, nie? Ponieważ ich działanie przypomina nawiedzenie jakiejś pozaludzkiej siły w organizmie. Jezus przeciwstawia temu niewiarygodny ideał. Słabość, nieudane życie, <laughs> klęska, znoszenie pogardy innych, posłuszeństwo, szczyt przykrości i cierpienia. Posłuszeństwo aż poza śmierć, aż po śmierć. Taki wzorzec człowieka, który jest upodobaniem dla Boga, oczywiście nie byłby zbyt licznie naśladowany. Gdyby nie fakt, że my wszyscy po prostu tacy jesteśmy i tu nie ma co naśladować. To trzeba po prostu odkryć. Trzeba otworzyć oczy, no przecież ja taki jestem. I tylko w tym uwielbić Boga. Owszem, wstydzimy się słabości, która jest prawdziwą naszą naturą. Chwalimy się mocą, która jest naszą maską. I tego Panu, to się Bogu nie podoba. Tak było również w Izraelu, że kiedy doszło już do ustanowienia królestwa, umarł Dawid, umarł Salomon, rozbicie Izraela. Królowie chwalili się świętym miastem, Jerozolimą i mówili, skoro jest Jerozolima i święte miejsce, świątynia, Kadosz Kadoshim, no to nic nam nie grozi. Bóg jest pośród nas, nic nam nie grozi. No to cieszmy się, radujmy się. I przypomnijcie sobie, co Bóg powiedział przez proroka Jeremiasza. On powiedział, że jego sługa Nabuchodonozor, jego sługa Nabuchodonozor. Nabuchodonozor nie wierzył w Boga, ale był sługą Bożym. Bo Bóg tak chciał, a nie, że Nabuchodonozor tak chciał. Że jego sługa Nabuchodonozor przyjdzie i zniszczy to miasto i zniszczy świątynię. Kiedy prorok Jeremiasz zaczął głosić takie słowa, wybuchło ogromne zgorszenie. Jak to? Jakie zniszczenie? Co on takie smutasy głosi nam ten Jeremiasz? Wola Boża była nie do przyjęcia, nie do zrozumienia. Że wolą Bożą jest, żeby najświętsze miasto padło? Żeby świątynia została zbezczeszczona? Jak tu pojąć Boga? Wolą Bożą było to, żeby to miasto było upokorzone. Żeby okazało się, że ci ludzie są słabi. Wolą Bożą było to, żeby oni przyjęli słabość, niewolnictwo, trudne posłuszeństwo dla narodu wybranego. <clears throat> Wstydzimy się słabości.
Nie zawsze zdajemy sobie sprawę, że świętość to ideał, który jest nieosiągalny najczęściej. Nie w tym, że nie można go doścignąć, tylko w tym, że przed nim uciekamy, bo on w nas jest, ten ideał. Bo w każdym z nas jest prawda o nas samych. Jest prawda o słabości. Uciekamy przed doznawaniem siebie w słabości. Uciekamy przed objawieniem nawet sobie samym prawdy o tym, że upadamy na twarz i nie trzeba zbyt wiele, by przygniotło nas rozpaczliwe zwątpienie. Jesteśmy słabi. Świętość nie jest niedościgłym wzorem. Jest raczej niechcianym ideałem. Ponieważ jest czymś, co nie czyni nas heroicznymi. Tylko nie pozwala nam uniknąć prawdy, że jesteśmy bardzo kruchymi, zwykłymi, małymi, ostatnimi. Jezusowi nikt nie chciał tak naprawdę pomóc na drodze chwały, która w oczach wielu ludzi była drogą hańby, bo drogą krzyżową. Nie dlatego nie chciano pomóc, bo krzyż był zbyt ciężki, ale dlatego, że każdy, kto by się go złapał, nie mógłby uchodzić za silnego i poważnego. Każdy byłby śmieszny i nędzny. To zbyt prawdziwe. Na planecie, na której wszyscy chodzą do tyłu, ktoś, kto chodziłby prosto przed siebie, wzbudziłby śmiech i oburzenie. No więc co jest twoją słabością, skoro jest taki trudny okres Wielkiego Postu? To się nad tym trzeba też zastanowić, żeby ta radość twoja była prawdziwa przed Bogiem. Co jest twoją słabością? W czym jesteś prawdziwy, prawdziwa, jako słaby człowiek? Nie wiesz. Zacznijmy od innej strony. Co byłoby śmieszne w oczach innych, co wywołałoby odruch szyderstwa, gdybyś odsłonił swoją słabość? Z czego by się śmiali inni, gdyby poznali twoją słabość? Już widzisz ten krzyżyk, który się lekko zarysowuje. Co potępiono by w tobie i wyśmiano, co uczyniłoby cię małym nawet w oczach twoich najbliższych. Co przygniata cię i czyni cię przygnębionym. Jeśli przez to nie przejdziesz, nie odkryjesz radości. Czego nie możesz unieść, czego nie możesz znieść w sobie. Żeby twoja modlitwa nie była ucieczką przed tą prawdą, bo wtedy nieautentycznie będziesz mówił: tak, chwalę cię, Panie, uwielbiam cię. Ale to będzie cytat bardzo nieautentyczny. Bóg chce prawdziwej modlitwy.
Jezus, pamiętaj, nie mógł znieść krzyża. Upadał pod nim. Przygniatał go ten krzyż. Czynił go śmiesznym ten krzyż. Godnym potępienia w oczach gapiów zgromadzonych na jego drodze. Uwielbiaj więc Boga nawet za to, za swoją słabość. Za to, czego się boisz odkryć w sobie, czego się wstydzisz, nawet w tym mów i tu również chwała Tobie. Bo krzyż na ścianie uwielbiamy, ale w swojego się wstydzimy i uciekamy. Czy to uczciwe? Jeśli swojego krzyża nie znoszę, to czy mam prawo modlić się z uwielbieniem do krzyża w świątyni? Czy to jest autentyczne? Nie znoszę. A jeśli w ogóle nawet nie wiem, co jest moim krzyżem, to czy ja wiem, co to jest ten człowiek na tym krzyżu? Słabość. Chciałbym w tym miejscu zacytować Jeana Vanier. Swoje życie ofiarował on osobom niepełnosprawnym, upośledzonym, a więc słabym. Człowiek zwykle poświęca swoje życie temu, co najważniejsze lub najbardziej ukochane, fascynujące, pociągające. Czy upośledzony może być najważniejszy? To jest wielkie pytanie dla świata i dla nas. Dlaczego ten człowiek poświęcił się upośledzonym? Albo czy upośledzony może być najbardziej ukochany? Może być. Można się poświęcić nauce, można się poświęcić pięknej żonie, mężowi, sławie, sportowej namiętności, muzyce, sztuce. Ale upośledzonym? Matka Teresa też poświęciła się ludziom, których wyrzucono na bruk. Pariasom, umierającym, niepotrzebnym ludziom. Ludziom nieludzkim, zdawać by się mogło, bo jeśli skrzywdzonym, to też i potrafiącym krzywdzić. Co miała im do zaofiarowania? Czy nie kłamała, kiedy mówiła, że Bóg ich kocha? Czy upośledzony ze wspólnoty Vaniera albo parias z ulic Kalkuty jest kimś gorszym niż ja? Skoro doświadczam też upośledzenia grzechu, samoodrzucenie, albo doświadczam, że jestem tak nędzny, że właściwie do niczego się nie nadaję. Jeśli to jest prawda, że Bóg kochał tamtych ludzi, to co czuje do mnie? Posłuchajmy tego Jeana Vanier. W jednej z rozmów redaktorzy pytają się go, czego dowiedział się Pan o Bogu miłości, żyjąc blisko 40 lat z osobami umysłowo upośledzonymi. Jean Vanier mówi: nauczyłem się, że najważniejsza jest obecność. A poprzez obecność odkrywanie przed ludźmi, że są ważni. Miłość polega na odkrywaniu piękna Boga w drugim i rozbudzaniu w nim zaufania do siebie. Kochać kogoś to znaczy objawić mu, że jest piękny, zdolny do cudownych czynów.
Powitać go w swoim wnętrzu oraz stopniowo pomagać mu wzrastać, zdobywać zaufanie do samego siebie. Tajemnica wcielenia przyniosła objawienie, że nadajemy się do kochania, nawet kiedy jesteśmy upośledzeni. Nie mam na myśli upośledzenia umysłowego, ale życiowe upośledzenie. Wiem, że to jest ogromna przeszkoda do przyjęcia miłości. Kiedy człowiek czuje się życiowo upośledzony, kiedy czuje się niestandardowy, kiedy nie może się zaklasyfikować do jakiejś kategorii, kiedy zdeklasyfikowano go w życiu i mówiono tu nie, tam nie, odejdź stąd, wynoś się, nie kochamy cię, albo nie mówiono w ogóle nic. Nie objawiano miłości dziecku, młodemu człowiekowi, dorosłemu, albo nieustannie krytykowano czy niszczono słowami. Czy miłości musi towarzyszyć cierpienie? Zawsze z tym są kłopoty. Jak tylko mówię o cierpieniu, zawsze jest z tym kłopot. Zawsze jest z tym kłopot. Pewien polski filozof napisał, że cierpienie to zraniona miłość. Dodał też, że im bardziej ktoś kocha, tym bardziej jest ranliwy. Co to znaczy? Zdolny do przyjęcia zranień. Otwarty na zranienie. Zgadza się. Wynikałoby z tego, że ten, kto kocha, kto nie kocha, może być wolny od cierpienia. Tak, można się znieczulić, można się zamknąć. Można powiedzieć, nie będę ryzykował uczuć. I wtedy nic nie będzie bolało. Ale wtedy też człowiek ani nie